Muszę przyznać, że filmu, który ma sto lat, jeszcze nigdy nie omawiałem, no ale skoro mowa o filmie Gabinet Figur Woskowych z tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku, który przez wielu jest uznawany za pierwszy albo jeden z pierwszych filmów grozy, no to oczywiście, że tak, w kultowych horrorach musiał się w końcu pojawić. Gabinet Figur Woskowych to film dosyć zaskakujący, bo rzeczywiście jest uznawany jako jeden, jeden z pierwszych albo pierwszy, to w zależności już od źródeł, dlatego to już pozostawiam Tobie do, do sprawdzenia. Nie. <clears throat> Gabinet Figur Woskowych to jeden z pierwszych albo pierwszy film kina grozy. To już w zależności jest od źródła, Tobie pozostawiam interpretację. Film z dwudziestego czwartego roku w reżyserii Paula Leniego. Oczywiście mam ściągawkę. Fabuły nie będę zdradzał, bo film mo- można obejrzeć o, na, na YouTubie, jest w domenie publicznej. Zarysem tylko powiem, że jej historię, właściwie tej fabuły, łączy wątek fabularny opowiadający o pisarzu, który przyjmuje posadę od właściciela gabinetu figur woskowych, aby napisać serię opowieści o eksponatach właśnie, które są w tym, w tymże gabinecie. To jest Kalif Bagdadu, Iwan Groźny i e, Kuba Rozpruwacz. No i o to chodziło, żeby po prostu biznes ruszyć. No i w tym momencie on wymyśla tę historię i przenosimy się wraz z nim do, do, do tych, że tak powiem, opowiastek, które on tam wymyśla. Na początku powiem tak, miała być jeszcze czwarta część. Miała być jeszcze czwarta, nie tyle część, co powiedzmy czwarty epizod. Miał się nazywać Rinaldo Rinaldini. Też oczywiście miało, miało się dziać to wszystko w ten sam sposób, ale brakło pieniądzurów. Okazało się, że nie było pieniędzy i niestety nie można tego było filmu na, na, nakręcić, tej, tej części właściwie. Czy film, czy ten film to jest rzeczywiście taki straszak, jaki my znamy? No zdecydowanie nie. To jest film sprzed stu lat, więc wtedy się całkowicie inaczej robiło filmy. No to jest oczywista oczywistość, jak mawia Neonówka, więc nie będę tutaj nikogo y, zadziwiał, mówiąc, o proszę bardzo, jak najbardziej to, tamto, siamto i owam to, ale to jest film, który oglądamy i y, oglądamy go z takim dziwnym nastawieniem, ponieważ tak, jest to film oczywiście niemy. Więc y, dokładnie wiesz, akcja się dzieje, co jakiś czas tam powiedzmy wyskakuje tabliczka z, z podpisem, no i w tym momencie to oglądamy w ten sposób, ale ten film ma w sobie coś takiego, co sprawia, że rzeczywiście jest pewien niepokój. No bo, bo okej, okay, no <laughs> jakby to wytłumaczyć, żeby to było proste, żeby to było ogólnie zrozumiałe.
To, co się pokazywało sto lat temu, a to, co pokazujemy dzisiaj, to jest po prostu niebo a ziemia. To po prostu nie ma porównania, nie ma podejścia, zarówno w warstwie fabularnej, jak i nawet sam sposób grania. No wiadomo, to skoro nie ma dźwięku, no to grasz tylko i wyłącznie mimiką. A to rzeczywiście fani wszyscy Bustera Keatona, Charlie'ego Chaplina, czy chociażby wczesnych braci Marx mogą sobie uzmysłowić, jak to, jak to yy, wyglądało. Ale film był na tyle interesujący, na tyle intrygujący, że rzeczywiście zwrócił uwagę. Zwrócił uwagę widzów. No niestety przez te wszystkie lata perypetie wojenne nie zachowała się oryginalna kopia, ale o tym oczywiście będzie, będzie za chwilę. Co mi się podoba, to scenografia, bo rzeczywiście film, pewnie wszyscy fani do-, gabinetu doktora Caligari powiedzą, tak, to jest coś pięknego i rzeczywiście to jest coś pięknego, to rzeczywiście zwraca naszą uwagę, bo już samą scenografią twórca nam daje do, do zrozumienia, że nie wszystko tu jest okej, nie wszystko tutaj się zgrywa i rzeczywiście wprowadza taki nastrój, element niepokoju. I to jest bardzo dobrze, bo no, wiadomo, że in, inne czasy, ale teraz to raczej twórcy wolą nam wrzucić zbyt dużo hektolitrów wody z czerwonym barwnikiem kukurydzianym i y, syropem kukurydzianym, przepraszam. I rzeczywiście no jakoś tak to ta wygląda. A tutaj mamy fabułę. No fabuły są oczywiście bardzo proste, no bo to nie mogło być wtedy, że w dziewięćdziesiątym dwudziestym czwartym, tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym, a, to po prostu, że to wszystko będzie skomplikowane. No, no nie, film to było relatywnie nowe medium, bo dopiero powiedzmy trzydzieści lat miał i, i rzeczywiście musieli, musieli się twórcy tego wszystkiego uczyć, ale mamy wyraziste postacie oczywiście, no historyczne, no bo co to dużo mówić, kalif Bagdadu. W tym momencie mam tutaj oczywiście ciekawo-, ciekawostki z, ym, z I M D B, że odcinek Harun al-Rashid, to jest właśnie ten o, o kalifie Bagdadu, podobno zainspirował, zainspirował Douglasa Fairbank-, Fairbanksa do nakręcenia Złodzieja z Bagdadu, właśnie z dwudziestego czwartego, czwartego roku, więc jakiś wpływ ten film na to wszystko miał. Oczywiście późniejsze wersje, czy nawet może nie wersje, ale późniejsze filmy o tytule Gabinet Figur Woskowych w pewien sposób również inspirowały się na tym, na tym filmie, chociażby konceptem, chociażby tym, jak to ma wyglądać, jak to ma się ogólnie jeść. No i rzeczywiście te postacie, jak już mówiłem wcześniej, przekonują. <laughs> No to może nie do końca, może żona piekarza jak dla mnie jest, jest postacią, delikatnie mówiąc, głupią, ale wydaje mi się, że akurat nie mam prawa po stu latach oceniać tego filmu w ten sposób, że powiedzmy jakaś postać była napisana ciekawie, a inna powiedzmy nie. No wiadomo, że inaczej się wtedy pisało. Wiem, że to mówię po raz wtóry, ale to będę powtarzał jak mantrę, żeby nie było tak, że włączysz sobie ten film i będziesz oczekiwać, o proszę bardzo, skoro tu mamy tak i tu ma, ma się dziać, rzeczywiście mają być. No nie, pamiętaj, to nie jest takiego rodzaju kino. To raczej się nastaw na Jeżeli jesteś powiedzmy z pokolenia lat siedemdziesiątych, tak jak ja, czy powiedzmy osiemdziesiątych i pamiętasz, był taki, dwie właściwie, były takie dwa filmy, Przyjaciel Wesołego Diabła. To jest bardziej, powiedzmy, straszak w ten, w ten deseń. To nie jest film, który będzie nas straszył w ogóle, w żaden sposób, ale ma intrygujący klimat, ma, jak już mówiłem wcześniej, ma nową ścieżkę dźwiękową, ponieważ, i uwaga, tutaj czytam z I M D B, w dwa tysiące dziewiętnastym roku film przeszedł renowację y, ufundowaną przez, y, okej, y, komisarza i tak dalej, i tak dalej, z nową muzyką zamówioną przez Z D F. Ponieważ nie zachowała się żadna oryginalna niemiecka wersja filmu, w rekonstrukcji cyfrowej wykorzystano odbitki azotanowe wersji angielskiej, francuskiej oraz czeskiej, a także zaczerpnięto z nich dodatkowe elementy na potrzeby wspólnego projektu kilku oczywiście kinematografii. Zdigitalizowana został film w rozdzielczości cztery K i odtworzony w rozdzielczości dwa K. Koncepcja kolorystyczna, a także angielskie karty tytułowe, bo w tym momencie, no wiadomo, to jest film niemiecki, ale mamy angielskie karty tytułowe, no bo taki jakiś był, powiedzmy, pomysł. Otwierają, opierają się na przyciemnionej i stonowanej odbitce azotonowej pochodzącej z brytyjskiego Instytutu, Instytutu Filmowego. Jeszcze sekundka. Która posłużyła jako główny element renowacji. Odrestaurowany film miał swoją premierę z muzyką na żywo jako film otwierający Berlinale w, w ramach siedemdziesiątego Międzynarodowego Festiwalu Filmowego w Berlinie, a trzy dni później został wyemitowany we francusko-niemieckiej stacji telewizyjnej Arte. Więc yy, może Art, nie wiem, nie wiem, daj mi znać, bo akurat mój francuski niespecjalnie jest, jest dobry. Więc ten film to, no niestety, wiadomo, sto lat, nie, może, nie było takiej możliwości, żeby ten film się jak najbardziej w całości był, był zachował. Dokładnie tak to jest, więc, więc nie dziw się. Jak mówiłem, film jest dostępny na YouTube, ja wrzucę w opisie, yy, a także pewnie w przypiętym komentarzu link do tego filmu możesz obejrzeć. Jak mówię, jest to bodajże półtorej godziny i film tak naprawdę ogląda się lekko, łatwo i przyjemnie. Kino yy, bardzo, bardzo klimatyczne. Dodatkowo, no bo są trzy wątki, jak mówiłem wcześniej, Harun al-Rashid, Iwan Groźny, a także Kuba, yy, Kuba Rozpruwacz. Zdjęcia do tego filmu kręcono w czasie, yy, w okresie od czerwca do września dwudziestego trzeciego. Nawet takie informacje się znalazły. Mówiłem, że pierwotnie miała być czwarta część, no ale niestety nie, nie udało się ze względów yy, finansowych. Ogólny konsensus jest taki, że przede wszystkim jest to prototyp horroru, jaki my znamy, więc mm, mamy na przestrzeni dziejów tak naprawdę no, naszego jednego z ulubionych gatunków filmy kamienie milowe, tak? Wiemy, że powiedzmy Teksańska Masakra Piłą Mechaniczną to jest pewien, no to jest powiedzmy prekursor slashera i tam kilka innych rzeczywiście filmów, które w te podgatunki się wpisują i ten film to jest ogólnie jako jeden wielki, tak, kamień milowy naszych, naszego całego straszenia. No i rzeczywiście coś w tym jest, bo ten y, niemieckie kino, przynajmniej tamtego okresu, bardzo często właśnie y, poruszało takie bardziej mroczne, mroczniejsze zakamar- zakamarki y, ludzkiego umysłu, że tak powiem. Wcześniej mówiłem o Somnambuliku, czyli o gabinecie y, doktora Caligari. Też film, film niemiecki i rzeczywiście bardzo intrygujący. Więc ten film muszę, oczywiście, że tak, muszę tobie polecić. Nie ma innej, nie ma innej opcji. Potem, jak już mówiłem wcześniej, były kolejne filmy, lepsze lub gorsze. O tym się oczywiście przekonamy w ciągu najbliższych kilku, kilku tygodni. Gabinet figur woskowych, w ogóle po niemiecku to jest, uwaga, przepraszam bardzo wszystkich, wszystkich germanistów, Wachsfigurenkabinett. Tak rzeczywiście się, Das Wachsfigurenkabinett, tak się rzeczywiście to nazywa po, po niemiecku. No i film jest fajny, ciekawy do obejrzenia jako... Hmm, jak powiedzieć, ciekawy jako, do obejrzenia jako ciekawostka, niech tak będzie, bo nie jest to kino, do którego będziesz wracać co dwa, trzy tygodnie, chyba rzeczywiście, że masz bardzo specyficzny gust, ale jest to kino, które trzeba obejrzeć, jest to film, który trzeba mm, znać, bo no krótko mówiąc, wiem, że na tym kanale jest kilka osób, które studiują filmoznawstwo, studiują kulturoznawstwo. Wasz, wasz profesor jeden, drugi albo trzeci na pewno poruszy temat niemieckiego, niemieckiej kinematografii z tamtego okresu, więc rzeczywiście ten film można sobie przynajmniej odhaczyć. I nie tylko ten film jest dostępny na, na YouTubie, bo wiadomo, w tym momencie domena publiczna, a przynajmniej warstwa wizualna, bo audio to jak, jak już mówiłem, dwa tysiące dziewiętnasty rok, więc tym jest niekoniecznie, niekoniecznie za darmo, ale na YouTubie możesz spokojnie obejrzeć. A tutaj oczywiście, że tak, jest więcej kultowych horrorów.